Siemaneczko, witam was serdecznie. Dzisiaj do zgarnięcia ten skin, łapa, subik, komentarz, bierzecie udział, życzę powodzenia. My znajdujemy się na C S G O skins kropka com. Nie bez powodu ta skrzynka jest otwarta, bo dzisiaj bitewka o A W P Asiimov w skrzyni pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Mm, ale, e, przed tym, mordeczki, jeżeli wbijecie na stronę i w tym miejscu wpiszecie kodzik Soul, klikając aktywuj, otrzymujecie bonus w postaci, e, tutaj bonusu właśnie mm, dwa dziesięć na start, no i dziesięć procent bonusu do wpłaty. Tutaj wszystkie metody płatności są dostępne. No i przed każdą wpłatą warto znowu użyć kodu SOUL i cieszyć się oczywiście bonusikiem. E, a mordeczki wbijając sobie, e, z, z moim kodzikiem i jak dokonujecie wpłaty, no to tak, dziesięć złotych macie szansę na czarma za sto pięćdziesiąt prawie. Mm, no wtedy możecie sobie go wymienić na innego skina tutaj w Exchangerze, jeżeli wam się tutaj przywieszka nie podoba. Na minimum pięćdziesiąt złotych macie szansę na Bowie Knife'a, który stoi już miesiąc. No, praktycznie miesiąc. Więc no niedługo myślę, że ktoś go zgarnie. Minimum pięć dyszek, czym więcej, większa szansa. Tu jest wszystko opisane, więc myślę, że się rozumiemy. A my, mordeczki, dzisiaj ta bitewka. Yy, zrobimy jedną, jak nie wypali dwie. Wolałbym, żeby wypaliła, ale zobaczymy. Zwykła bitwa, czterech graczy. A W P pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. dwadzieścia skrzyń. No i lecimy. No i lecimy. Fajnie jakby siadła nam tutaj A W P Asiimov. Eee, ogólnie muszę nam większa wartość tych naszych skinów siąść niż, niż naszym przeciwnikom. Eee, mamy koszt bitwy. No i lecimy. No i lecimy tutaj. Pierwsze bot Isamu. Ten nieszczęsny bot Isamu. Kurwa, on to mnie zawsze rozpierdala, nie? Eee, a ja zawsze i tak go dodaję. No bo wiadomo, to jest tak samo jakby był inny bot. No, ale, ale z nim zawsze mam pod górkę. No i tutaj ogólnie początek no nie wygląda bardzo dobrze. Dobra, coś nam teraz siadło, ale bot Michael już ma tutaj trzy A W P. On ma cztery A W P. A nie, dobra, ma tutaj, tak, no on ma cztery, my mamy dwie. My mamy trzy, dobra, coś się dzieje, coś się dzieje, wam powiem, że jest całkiem w miarę. Ej, mamy takie same A W P jak, jak ta menda. Patrz, jest A W P Asiimov dla nas. Ej, kuźwa, no mamy tą przewagę sporą. Leci redline. O takiej samej war-, kurwa, jest dobrze, naprawdę jest dobrze. Lecz wiadomo, o właśnie, o to mi chodzi, że na razie Isamu i Emily nie mają podjazdu, no ale tutaj Michael... No Michael ma. O kurwa. Dwa razy droższą tą A W P trafił niż my. Ja pitole. Dobra, Emily niech tam sobie chapie, tylko żeby Michael nie trafił Asimowki. Nam się udało. Dobra, tutaj każdy trafił. Tylko Michael troszeczkę droższą. No i tutaj już jest naprawdę znikoma różnica. Znowu i znowu on ma lepszą.
To już nawet nie jest stuwa, ale mamy redline'a. Okej. Już jest troszeczkę lepiej. Dobra, jest jeszcze lepiej, jest jeszcze lepiej. Zostały trzy skrzynie, mordeczki. Ja pierdolę, może możliwe, że to będzie, bo... Kuźwa. Teraz, że nie może trafić Michael żadnej... No i pięknie, proszę państwa, no i pięknie. Takie bitewki to ja mogę robić, takie bitewki to ja mogę robić. No pięknie, proszę państwa. <sighs> Zajebiście, zajebiście. A A W P Asiimov, bitwa o A W P Asiimov była, więc <laughs> czego chcieć więcej, czego chcieć więcej, bardzo fajnie to siadło. E, A W P Asiimov. E, czekajcie, jakie w ogóle w tej skrzyni są, czy, czy to jest była najlepsza, jaka była w tej skrzyni, nam posiadła, czy, czy były lepsze? Nie, no ta nam siadła, nie? Chyba. Więc, więc jest fajnie. Więc jest fajnie. E, gdzie my ją mamy? Tak, no to siadł nam najlepszy skin z tej skrzyni, więc pięknie i tym wygraliśmy bitwę. Ja może sobie jeszcze tak bym sobie dołączył na szybko do jakiegoś batelka. E, czy jest coś ciekawego tutaj? Uuu, to jest dosyć ciekawe. No i pięknie. Wrzucał, e, wrzucał botów. Ale zdążyliśmy dobić. Kuźwa. Mm, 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 mm. On sobie tutaj chapnął w pierwszej skrzyni. W pierwszej skrzyni sobie bardzo dobrze chapnął. Ten, kurczę, lepiej od nas. Mm. No i jak od-, zaczął prowadzić, tak prowadził. Jego bitwa i zgarnął. No więc gratulacje. Dobra, tutaj jeszcze na szybko do ziomeczka. Robimy tą bitewkę i na tym kończymy ten materiał, mordeczki. Pamiętajcie, że wbijając z moim kodem, dokonując wpłaty oczywiście, jeżeli jesteście pełnoletni, ale filmy są przeznaczone dla osób pełnoletnich, w prawym e, dolnym rogu również macie e, oznaczenie i tak dalej. E, no to macie szansę na kosę, nie? Więc wszystko tam na początku mówię, na każdym materiale, co trzeba zrobić, więc sobie cofnijcie, jak ktoś przewinął początek. Myślę, że warto. Ej, to jest underdog, a ja się tak cieszę, że mi tutaj takie skiny lecą. Dobra. Dobra, no i to mi się podoba. To mi się podoba. Dziękuję serdecznie. Odkułem sobie tamtą bitewkę, może nie do końca, ale i tak ja jestem dzisiaj zadowolony z materiału. Trzymajcie się. Do zoba. Nara, piona strzała. Cześć.